Granice współczesnej Woli wyznaczają południowo-zachodnie tereny Żoliborza Przemysłowego, północna strona obwodowej linii kolejowej za stacją Warszawa-Gdańska, Aleje Jana Pawła II, Aleje Jerozolimskie, linia WKD, południowa strona linii kolejowej na odcinku Warszawa-Włochy, Warszawa Zachodnia, zachodnia strona Lasku na Kole oraz północno-zachodnia strona Alei Armii Krajowej. Dzielnica Wola ma powierzchnię 19,26 km2 i liczy około 138 462 mieszkańców. Obecnie podzielona jest na 8 rejonów: Koło, Urlychów, Odolany, Powązki, Młynów, Czyste, Nowolipki, Mirów. A jak było kiedyś?
Wielka Wola Warszawska, czyli z jednej strony jest to nawiązanie do powierzchni, do obszaru tejże woli, a z drugiej strony nawiązanie do własności książęcej. Słowo wola, co to słowo oznacza? Otóż wspomniany książę Bolesław II chciał zagospodarować te tereny. Pamiętajmy, że <clears throat> wówczas forpoczty Puszczy Kampinoskiej, czyli takie laski, zakajniki, dochodziły właśnie aż tutaj, do Warszawy. Trzeba było to wszystko karczować, zasiedlać. W związku z czym książę zaczął ściągać na te tereny osadników, którzy mając zwolnienie, czyli wolniznę, przez kilka, kilkanaście lat mogli dokonywać karczunku, zagospodarowywać te tereny, by rzeczywiście tutaj można było uprawiać zboża, prowadzić hodowlę i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób Wola zaczęła się jako ta mała wioska książęca rozwijać.
Magna Wola Varsoviensis, czyli Wielka Wola Warszawska. Taką nazwę nosiła wieś, o której kroniki pisały już w XIV wieku. Leżała ona dokładnie w miejscu, gdzie dzisiaj położona jest dzielnica Wola. Wieś była na tyle duża i znacząca, że w 1575 roku w politycznym chaosie wywołanym ucieczką króla Henryka Walezego właśnie tu postanowiono dokonać elekcji nowego króla.
Jest jeszcze kilka takich wyróżników wiążących się z Wolą. Rozwijająca się Warszawa na przestrzeni wieku, tak jak i nasz organizm, ciągle się zmieniamy. W ramach jednego pokolenia widzimy, jak ulega zmianie Warszawa. Przykładowo tak zwany Dziki Zachód, czyli kwartał ulica Towarowa, Aleje Jerozolimskiej, Jana Pawła II, Aleja Solidarności, to był teren nazywany Dzikim Zachodem. To jest fragment oczywiście Woli. Dzisiaj jest to jeden z najbardziej dynamicznie rozwijających się fragmentów Warszawy. Popatrzcie Państwo, masę wieżowców tam powstaje i mieszkalnych, i biurowych przy Towarowej, Pańskiej, Siennej i tak dalej, i tak dalej. Czyli w ciągu jednego naszego życia widzimy, jak to się błyskawicznie zmienia. W wiekach średnich takich dużych zmian oczywiście ludzie zaobserwować nie mogli. Natomiast rzeczywiście XIX wiek jest tym przełomem dla Woli, gdzie rozwijająca się Warszawa wypycha, mówiąc oczywiście w cudzysłowie, wypycha z Warszawy zakłady przemysłowe poza wał Lubomirskiego. Wał Lubomirskiego to był taki okop ziemny otaczający Warszawę właśnie na ciągu między innymi ulicy Towarowej, czyli na granicy Woli. Z jednej strony ten wał spowodował, zbudowany w 1770 roku, spowodował, że Wola w jakimś sensie została odcięta od Warszawy, bo tylko ulicą Chłodną i Rogatkami przy tejże ulicy prowadziła droga ulicą Wolską dalej na zachód. To było z jednej strony takie odcięcie, ale z drugiej strony spowodowało to, że tańsze grunty i niższe podatki spowodowały, że znaczna część zakładów przemysłowych przeniosła się na teren Woli i to rzeczywiście to było takie koło napędowe dla rozwoju Woli. Od tego momentu, czyli w zasadzie od połowy XIX wieku, Wola zaczęła intensywnie się rozwijać, uprzemysławiać.
Na Woli powstało ponad 800 zakładów przemysłowych, które zatrudniały dziesiątki tysięcy robotników. Nad dzielnicą górowały kominy. W 1923 roku przy ulicy Karolkowej w polsko-holenderskiej fabryce lampek elektronowych, przemianowanej później na polskie zakłady Philips S.A., rozpoczęła się produkcja żarówek. Fabryka obić papierowych i papierów kolorowych J. Franaszek przy ulicy Wolskiej rozszerzyła produkcję o błony i papiery fotograficzne.
Dobrolin, producent chemikaliów znany z doskonałych past do butów, został wybudowany przy ulicy Wolskiej na wysokości ulicy Redutowej. W 1927 roku zakłady zostały uhonorowane nagrodą Grand Prix na Międzynarodowej Wystawie Przemysłu w Paryżu. Przy ulicy Dworskiej w 1919 roku ruszyła państwowa fabryka karabinów, a w zakładach mechanicznych Ursus przy ulicy Skierniewickiej w latach 1916-1918 powstał prototyp pierwszego polskiego ciągnika.
Dzisiejsze zakłady, które widzimy, no między innymi ta gazownia, w której mamy przyjemność gościć, powstała w 1888 roku, była budowana. Tutaj też zaczęto budować linię tramwajową. Tutaj też przeniesione na Wolę zostały zakłady produkujące platery Norblina i tak dalej, i tak dalej. Tych zakładów rzeczywiście tutaj przybywało. Jednocześnie pamiętamy, że tutaj to rolnictwo odgrywało kolosalną rolę jako zaplecze Warszawy.
W 1888 roku powstała na terenach Woli jedna z najpiękniejszych w dzielnicy budowli – Gazownia Warszawska. Była to druga po zakładach na Powiślu gazownia, która została wybudowana wskutek rosnącego zapotrzebowania na gaz. Budynki przy dawnej ulicy Dworskiej, dziś ulicy Kasprzaka, utrzymane są w stylu neoklasycznym. Zachwycały ówczesnych mieszkańców nie mniej niż dziś. Od roku 1925 gazownia nazywana była miejską po tym, jak stała się własnością miasta. Po wybuchu II wojny światowej gazownia wstrzymała działalność, a same jej budynki doznały licznych uszkodzeń. Sukcesywna praca przy jej odbudowie sprawiła, że już w czerwcu 1945 roku wznowiła produkcję gazu jako jeden z pierwszych zakładów powojennej stolicy. Gazownia działała do 1987 roku, kiedy to zakończyła się produkcja gazu w zakładach przy ulicy Kasprzaka 25. Dziś w budynku dawnej aparatowni znajduje się Muzeum Gazownictwa w Warszawie. Obok licznych świetnie zachowanych urządzeń służących m.in. do produkcji gazu zobaczyć można kuchnię gazowo-węglową, fryzjerską lokówkę czy żelazko na gaz.
W roku 1916 generał pruski Beseler, który wraz z armią pruską okupował tę część, lewobrzeżną część Warszawy, kilkakrotnie powiększył obszar Warszawy, włączając całą Wolę w granice Warszawy i od tego momentu w zasadzie datuje się taki jeden wielki organizm, którego częścią, integralną częścią Warszawy staje się Wola.
Nazywam się Irena Habiera. W tym roku kończę 100 lat. Całe życie mieszkam na Woli. Wszystko tu znałam. Każdy zakątek, każdy sklep, gdzie jest. To po co mi było gdzie indziej chodzić?
Muzeum Powstania Warszawskiego zajmujące powierzchnię 1800 m2 działa od 2004 roku. Siedziba muzeum mieści się w dawnej elektrowni tramwajów miejskich i otoczona jest Parkiem Wolności. Wśród zieleni centralne miejsce zajmuje mur pamięci z wyrytymi nazwiskami blisko 11 tysięcy powstańców poległych w walkach w sierpniu i wrześniu 1944 roku. W parku umieszczone zostały także fragment dawnego pomnika księcia Józefa Poniatowskiego oraz obelisk ku czci adwokatów żołnierzy Powstania Warszawskiego.
Nie wiem, czy się Państwo zastanawialiście, dlaczego akurat Wola jest jedną z kilkunastu dzielnic warszawskich. Dlaczego wybiła się na to, by być dzielnicą? Jedną z nich jest to, że Wola była własnością książęcą w wiekach średnich, natomiast Warszawa otoczona była wianuszkiem własności szlacheckiej. To były wioski, małe wioski szlacheckie. Czyli ta pozycja jako domeny książęcej już dawała pewną przewagę nad innymi ośrodkami. Była wówczas Wola obszarowo dosyć duża. To jest jeden element. Następny, gdyby tak przyjrzeć się Woli, kiedy ona w zasadzie powstała. Można właściwie zacząć od takiego momentu, że Bolesław II, książę mazowiecki, gdy budował Warszawę od podstaw, tę dzisiaj znaną nam ze starego miasta na przełomie XIII i XIV wieku, musiał mieć jakieś zaplecze, bliższe czy dalsze zaplecze. I takim bliższym zapleczem na drodze do Błonia, czyli znanej siedziby, czy dalej do Sochaczewa, była właśnie Wola.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w cień. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę, kłamstwo i grzech. <laughs> Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja. <laughs>